Witajcie w Raid! Powrócił tajny sposób na zdobycie dwóch legendarnych i trzech epickich mistrzów. Ale oprócz sekretu ten film będzie miał również najlepsze kody promocyjne z mistrzami i zasobami. Ujawnię tę tajną metodę pod koniec filmu. Nikt nie odejdzie bez bonusów ode mnie. Teraz zaczynamy! Niestety kody promocyjne mają ograniczony okres ważności, szybko się kończą i mają niewielką liczbę zastosowań. Aby zdobyć nowe kody promocyjne, bonusy i linki od mistrzów, po prostu zasubskrybuj kanał i polub wideo. W następnym filmie będzie jeszcze więcej bonusów i kodów promocyjnych, więc nie przegap. Niezależnie od tego, czy jesteś początkującym, czy doświadczonym graczem, który chce nowego konta z najfajniejszymi bonusami, idealny bonus czeka na ciebie w opisie. Tworząc konto za pośrednictwem naszego linku otrzymasz Lightsworna, mistrza, który zapewnia buff obrony, zmartwychwstanie i nieprzyjemnie osłabia wrogów debuffami. Kolejną cechą naszego linku jest to, że otrzymasz drugiego mistrza epickiego, gdy twoje konto osiągnie poziom dwudziesty piąty. Zdobądź ją, Lady Quilen, ofensywny mistrz, który wypełnia miernik tury i przyznaje sojusznikowi buffy. I to ty, widz, może właśnie uzyskać bonus za darmo z komputera lub smartfona. Na komputerze kliknij link, aby utworzyć konto, a następnie pobierz grę. Na smartfonie zostaniesz skierowany na stronę mobilną, na której będziesz musiał kliknąć przycisk pośrodku, a następnie zostaniesz skierowany do App Store lub Google Play, gdzie będziesz mógł pobrać raid z bonusami. Po spędzeniu zaledwie pięciu minut wolnego czasu otrzymałeś już dwa gwarantowane epiki. Taki bonus jest dostępny tylko dla naszych subskrybentów, ale to dopiero początek. A teraz pokażę Ci, jak zdobyć wszystkie najlepsze i najnowsze kody promocyjne dla początkujących i doświadczonych graczy. Najlepsze są tylko dla subskrybentów. Ale gdzie wprowadzisz kody promocyjne? Pokażę to początkującym. Na komputerze lub urządzeniu z Androidem otwórz lewe menu w grze. Przejdź do sekcji kodów promocyjnych. Po wprowadzeniu kodu roboczego prezenty będą czekać na poczcie. Dla właścicieli urządzeń iOS musisz kliknąć osobny link w opisie. Na tej oficjalnej stronie internetowej musisz wprowadzić swój osobisty identyfikator w górnym polu, który można znaleźć w profilu gry, a w drugim polu wprowadź żądany kod promocyjny. Tak więc pierwsze kody dla początkujących i są one najlepsze. Najlepszy kod promocyjny dla początkujących powrócił. Get Deliana dwadzieścia trzy. Daje to legendarną mistrzynię Delianę i wiele zasobów levelowania. Deliana jest świetna w radzeniu sobie z masami wrogów. Jest łatwa do wyposażenia, a jej debuffy niszczą wrogów i wszystko, co stoi ci na drodze. Teraz kody epickich mistrzów. Pierwszym epickim kodem jest Daspel dwadzieścia trzy Chonoru. Daje epickiego bohatera Chonoru srebro i zasoby. Chonoru okazała się dobrym atakującym mistrzem, ale kiedy odniesie obrażenia, nie przetrwa długo. Konieczne jest odpowiednio wyposażenie jej i wybranie odpowiedniej gry. Drugi kod dla epickiego mistrza dwa G T Newbie. Daje mistrza Kellana Deshirkę. Doskonały bohater roli dealera obrażeń P V E i P V P. Ukryj się przed wrogami w zasłonie, jednocześnie radząc sobie ze zwiększonymi obrażeniami wroga.
Trzeci kod, Dragon Slayer dwadzieścia trzy, daje epickiego truciciela Urticata i trochę zasobów, aby go podlewelować. Jest to fajny truciciel trybów P V E, a jednocześnie osłabia opór wroga wobec trucizn, co zwiększa szanse na zastosowanie trucizny i obrażenia trucizny. Polecam ją jako zastępcę K L-a lub innego truciciela. Po czwarte, kod promocyjny nowicjusza Click for Gameplay. Otrzymasz Mordekaj, dobrego uzdrowiciela dla bossów P V E, a jego niezwykły wygląd doskonale podkreśla rolę mistrza. Jeśli chcesz zdobyć mistrza, który zadaje obrażenia związane z H P Burn, to jest twój wybór. Piąty kod promocyjny nowicjusza jest jednym z najświeższych. New Mage Game. Daje ci fajnego mistrza z nowej frakcji, Shadow Bow Tirlak, a także fajny zestaw zasobów. Specjalnością mistrza jest to, że obejmuje sojuszników zasłoną, daje bufy tarczy, a także przyspiesza. Bardzo wszechstronny. Szósty kod promocyjny Raid War Maiden. Daje rzadkiego mistrza World Maiden z zestawem zasobów. Ten zadawacz obrażeń jest w stanie wzmocnić swój atak, a także zastosować słabą truciznę. Może być stosowany zarówno w P V P, jak i P V E. Przed kodami promocyjnymi dla weteranów przypominam, że w moim filmie znajdziesz tylko najnowsze kody promocyjne. Zasubskrybuj kanał i motywuj nasz zespół, bo przecież lubisz zobaczyć nowe kody promocyjne w następnym filmie. Oto jest ostateczny kod promocyjny, który będzie działał przez całą jesień. I Love Game Geeks Tricks daje dwieście tysięcy srebra, Chicken Rank trzy i dziesięć naparów X P. Ale jak zdobyć inne legendarki? Musisz logować się do gry przez siedem kolejnych dni, aby zdobyć mistrza Sun Wukong. Jest wielkim dealerem obrażeń w P V E, a w P V P ma nieoczekiwany bonus. Polimorf. Zdobądź go, gdy promocja jest nadal aktywna. I możesz zdobyć kolejnego epika za kolejne siedem dni logowania się do gry. To jest jaszczurka Jizoh, która może dać bufy i zadawać przyzwoite obrażenia. Mistrz odpowiedni zarówno dla początkujących, jak i dla weteranów. Tak wiele bonusów to szokujące. Niestety nie można zdobyć ich wszystkich, ale możesz tylko złapać to, co najlepsze. Teraz pokażę Ci krok po kroku. Moja tajna taktyka. Do rejestracji bierzemy Lightsworna. Na poziomie dwudziestym piątym konta bierzemy mistrzynię Lady Quilen. W przypadku kodu promocyjnego nowicjusza bierzemy legendarną Deadline'a, póki kod działa. Jeśli już nie działa, używamy kodu dla honoru. Następnie bierzemy legendarnego Sun Wukong za pierwsze siedem dni i Jizoh za czternasty dzień logowania. Wprowadź też wszystkie kody promocyjne dla weteranów, aby zdobyć zasoby. Wyobraź sobie pięciu mistrzów, w tym dwie legendarki. To dopiero początek. Weź mistrzów, leveluj swoje konto i ciesz się grą z przewagą początkową, którą dajemy za darmo. Próbowałem pokazać Ci wszystkie bonusy i kody promocyjne. Jeśli coś innego zadziała, na pewno ponownie pokażę Ci te kody, a w nowym filmie znajdziesz nowe wspaniałe kody zarówno dla nowych, jak i weteranów. Wszyscy dostali bonusy i to mnie bardzo uszczęśliwia. Tylko przypomnienie, że możesz zdobyć epickich mistrzów z mnóstwem zasobów, podążając za linkami w opisie. Dzięki za oglądanie. Uprzejmie proszę o zasubskrybowanie i polubienie kanału. Polecam również obejrzenie tych dwóch filmów i żegnam wszystkich.